Siemany gusy, siedemdziesiąty siódmy odcineczek z naszych zmagań, bez celownika do globusa. Swoją drogą to już rok serii, ale na starcie chciałbym wam życzyć wesołych świąt i żebyście żyli w zdrowiu, nie w chorobie, najważniejsze. A co do odcineczka, zagraliśmy dwa meczyki. W jednym z nich trafiliśmy na dwóch typów w enemy, którzy mieli po dwa tysiące dwieście elo na Faceicie, także potężni gracz. W drugim zaś mieliśmy w teamku jakiegoś frustrata, który na początku już meczu strzelał mi w cymbał, a ja mu klaczyki dwa na jeden, ja dla niego gwiazdkę z nieba. A on, a on jak zwykle, to w życiu bywa, lachę położył na ciebie. Niemiły gracz, nie róbcie tak. Do wygrania w tym odcineczku ten oto skinek. A ten, kto wygrał poprzedniego z poprzedniego odcinka bez celownika, to znajdziecie bratka w komentarzu. Zostawcie subika, lajka, komentarz, będzie mi niezmiernie miło. Jeszcze raz wesołych świąt. Mamy aktualnie Supremka, to jest chyba siedemdziesiąty szósty odcinek, jak dobrze pamiętam. Ostatnie nasze, nasze meczyki to wygraliśmy do jajka, ale niestety później przyszli kaci. To były Polaki, okazało się na odcineczku, że Digi miał W H, żeby wygrać na głupim Wingmanie. Dobra, to co, wszystkie mapki wrzucamy do puli, oby nie dało nam tych dachów obstranych. Robs win major. Aha. No to chyba szybka przejażdżka będzie. Oni na plus W będą jeździć. No i przypał. Przyjdzie? Czy nie przyjdzie? Przyjdzie stamtąd mi dupnie, pa. Boże! Czemu on sprawdzał longa, jak tam był jego? Dlatego się odwróciłem do longa dupą, mnie. Dobra, gdzie to, gdzie jest ten kałach jego? Tu! Dobra, mam. Nie, no ten V M ma dwa dwieście L. No ale lepiej tak niż na oszustów, nie? Dobra, trzeba, nie można się bać, nie? dwa dwa. Ważne, że nie do zera, bo to by był wstyd. O, będzie jastka chyba. O. One H P. Nie no. Wybieg Mołotowa mi zajebał. Dobra, dobra, to są boty, boty. Dobra, teraz rzucimy tu Mołotowa i pójdziemy zagrać z moim. Może go wyraszują. Wyjadą, nie? No bo nie. Obsrany jest. Widzi mnie na W H sto procent. Ten już w sajdzie pewnie jest ten drugi, nie? Are you flash long? Znaczy long, mid. Short. Pierdolę to. Nienawidzę tych biegających digli, to powinni wyjebać z gry, przyrzekam. Dobra, teraz może im zrobimy... <laughs> To będzie głupie, nie róbcie tak ogólnie. <laughs> Kurwa. No nie no, to się udało. <laughs> To plan był taki, żeby wbiec Mołotowa, nie? Zrobić magiczną sztuczkę, ale źle spaliłem. Nie podoba ci się to, co Gaben zrobił z C S-em? Wolałeś C S G O, a update'y, które wprowadzają ci irytują, bo nie jest wcale lepiej? Mimo to lubisz otworzyć sobie skrzyneczkę, bo lubisz skiny? Bratku, nie pakuj mamony Gabenowi do kiermany. Wejdź na
G cztery Skins, stronie, na której możesz zdobywać swoje wymarzone skiny. Na stronie macie codzienne bonusy, skrzynki bonusowe, częste eventy, kontrakty i wiele więcej. Dostępne są wszystkie metody płatności, od wpłat skinami, przez przelew i PaySafeCard. Ty używasz mojego kodu, a ja mogę rozdawać wam giga skiny.
Dobrze, Robsik! Together, together. I think under roof. Jebać. Nie powinien przeklinać, bo jest za wcześnie. Dobra, mój to robi. No niestety nie. O, podskoczyłem, żeby tamten go ubił, rozumiesz? Bo bez celownika na daleko byłoby ciężko. O, chłopaki, no o. Kurwa, gonią mnie. Jeden to tu jest. <laughs> Szybko wklepać kod do bomby! Ej, plantuj, kurwa, uszy! Dobra, <laughs> nie. Boty w biegu, dziesiąte levele. Dobra, teraz ich niszczymy chyba. Chyba że nie. Long. Nie blokuj! One low. Łe! Dobra, good job, Robs. Przypaliłem go jak kurkę. Jeszcze bez nade'a, nie wiem co on, co on tam chciał. Chciał zrobić to, co mi wtedy po, po, po terror grali, co wbiegł w Mołotowa i dał mi tapa. Left side. Pit one. Aha, ja dostałem. Nie, ta gra jest upamykano, nie? Pit, pit. Under roof. Dobrze, ja jestem wabikiem. Nie no, chłop biega i mi z digla, ta, trafia mnie trzy razy z digla, nie? Dobra, nie wiem, może teraz coś przyspieszyć? Zaskoczyć ich, żeby mieć na nexta, nie wiem, po co kupiłem te granaty, bo pewnie będzie wyjebka za zerówę. I tu fleszyk.
Too long, too long, too long.
Hmm.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Ten pewnie... O, jeden bije konia w bibliotece, nie? Nie przyjdziesz tu, księżniczko. Nie no, to są dziesiąte levele, nie? Zżygam się zaraz. Proszę, traf. Dziękuję. Aj! Tyle brakło. No to nie wiem ile. O! Nie no, po się kurwa zżygam. Maybe half. Bo jak on to defuje na raz, nie, to się... No nie defuje na szczęście. O kurwa. Dobrze, Robsik jest kocikiem. Nice! Obiłem go! dziewięćdziesiąt pięć w czterech! Ale dałem wielką cegłę teraz. Ja, ale było blisko, żeby go tam ukąsić przez smołeczka. Long.
Puszuję upsy, imo. Maybe ups. <laughs> Gramy majorka. Ja mam paczkę, przypał lekki. To nie było mądre, Damian. No nie trafiłem jeszcze w drzwi.
Last long. Half H P.
<laughs> Jest! <laughs> dwa dwieście i dwa dwieście, nie? Wygraliśmy ten mecz. No ja podchodziłem mega sceptycznie, ale się udało. Nigdy nie możecie się poddawać i patrz teraz. Kończymy ten challenge po roku. Proszę. To za takie zwycięstwo? No niestety. Ale no, trzeba przyznać, że tu koleżka naprawdę pomógł nam mega. Jeszcze sprawdzimy jego faceitka. W sumie naszego nie sprawdzałem. Ten nasz miał... A ten nasz miał niby piąty level faceit. Nie, nie rozumiem tego. Dobra, usuwamy standardowo Inferno i mieszamy dalej. Standardowo zagramy sz, taktykę na szczura. Dobra, coś tu przybejtujemy, bo nasz wchodzi na plecy. Door, single. Jakiegoś tapika coś? Daj, Damian. Ciężko będzie. Jest single. Ci spadnij. No jest przypał. Pewnie wychylę. A nie. Nie wiem, czy się z nim betlować. Strzelę tapa. Poczekam na mojego. A! Oj! Ale było close. Hop! Hop! Ninja? Nice! Ale się jaram, nie? Bardziej niż faceitami. Ej, kumpel, no czemu mi nie pomagasz? No i G G M V P. Nie wiem, czemu on tak stanął za drzwiami zamiast walczyć oko w oko. Aha, no to mój jest przyjebany. Yeah, nice, bro. Chodź tu i nie sprawdź, proszę. Dobra, idę. Window. Dobrze. Dobra, zespotował mnie. Jest przypał konkret. Nic, zagramy retarda i pójdziemy tu. I tak nam dał głowę. Jakoś timingiem. Jest, dobra, chyba mnie nie... Proszę, nie widział mnie, prawda? Dobra, nie widział mnie. Teraz na ninja. I żeby przyszedł długimi, żeby nie przyszedł krótkimi tylko. Proszę. O, widziałem? Widziałem! <laughs> Jest! Ale ogranie na łeb, jo P D. Dumny jestem z tej rundy. Bardziej niż jakbym dał dwa tapy. Jeszcze mój mi dał głowę na początku. Paskud. O nie! Dobrze.
Chcecie kamerkę na monitor? Żeby nie było, że mam celownik na ekranie? Dobra, gramy agresję chyba dalej. Spróbujemy wjechać. No nie sprawdzi mnie, to są boty. Pokonaliśmy dwie dychy, to teraz siódemki nie pokonamy i chłopa bez faceita. Dobra, i idziemy na plecki, tak? Uff. On bez kewa grał. Dobra, to robimy to samo, nie? O! Double door one. Przypaliłeś go, bratku. Dobra, zasmokował. Powinni tu przyjść. Przyszli. Łatwo! Dobra, to teraz damy jednak smoka tu. Nie, bo wejdzie mi w mołotowa, nie? Łe! Maleńka, chodź maleńka. Ue, o kurwa. O, ale dali flesza, jo, P D, dzięki Krzychu, jesteś w porządku. Wykrzyknik giveaway se wpisz, braciak. Żebyś wiedział, co jest do wygrania w tym miesiącu. <laughs> O, myślałem, że się wydupcy. Tu chyba nie niszczył. O. Może jakiś Zeusik pod kontencik wyjdziesz, bratku? O rany. Usłyszał mnie chyba, że się śmieje, że mam mało fragów i zaczął jeździć po fragi, nie? Jest jeden tu. Double. Przyjdzie? Ale wiedział! W sensie wiedział, spodziewał się, bo robiłem tą zagrywkę już x razy. Przodujemy w tabeli nad dziewiątym levelem. Śmiesznym jakimś. Dobra, dwieście I Q gramy. Oni dwóch C T grają? Prawdopodobnie. A, jednak nie. One close to you. One city. I ja mam tu dobrego krosika. Jak nie zejdzie rampą, tylko będzie podchodził. Żyrandolem. O! Widzicie? Łatwo. I jedziemy teraz tu, wyjdzie mi tu z tej strony. Musi. Nie, jednak nie. O. <laughs> Łe! Oj, dostał torpedę. Tu gdzieś jest. Gdzie tu cienie latają? Tu musi być. O, jednak nie. Czy się uda? No global był jeden. W enemy też musiał być global jakiś. Global. Aha, czemu tu była tak potężny rank? Ja tu kura w pszenicy.